Elo melo, tu Rodzicologia.
Siemka!
Tu Rodzicologia, a w tym podcaście zderzamy perspektywę mamy psycholożki.
I spojrzenie taty, nie psychologa, na rodzicielskie wyzwania.
Poświęć nam 3 sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do innych słuchaczy.
Dziękujemy.
Kilka dni temu nasz syn układał z koralików do prasowania superbohatera. Jeśli ktoś z Was nie zna tej zabawki, to musicie wiedzieć, że wymaga ona cholernego skupienia i cierpliwości, co dla mnie jest dużym wyzwaniem, co dopiero dla pięciolatka.
Pięciolatka.
Ja sam pod nosem niejednokrotnie przyklnąłem. I kiedy był już na finiszu układania chyba, nie wiem, z 50 koralików, według koloru, według schematu wydrukowanego z internetu, szturchnął sobie w tę płytkę, na którą układa się te koraliki i wszystko się rozsypało. I w tym momencie widziałem, że zdenerwował się, ale nie wybuchł płaczem. Siedzi i mówi i tylko tak, widzę, że tak myśli, szuka, szuka w słowie, w głowie jakiegoś słowa i nagle taką soczystą, kurwa mać, ale mi się to rozsypało. Myślałem, że nie wytrzymam ze śmiechu.
Ale powstrzymałeś się?
No, nie, uśmieszek na pewno się pojawił, ale nie wybuchłem śmiechem, no.
Okej, no to gratulacje.
<clears throat> I właśnie to będzie temat dzisiejszego podcastu. Przeklinanie u dzieci.
Tak.
Bo to jest temat, który budzi dużo emocji. Niby z jednej strony jest śmieszny, ale też powoduje wstyd u rodziców. No bo o Boże, moje dziecko przeklina.
Mhm. I jak z tym żyć?
Jak z tym żyć? A może powinniśmy też powiedzieć, jak powstrzymywać się od tego śmiechu?
<laughs> O, to ciekawe pytanie na początek. Jaką zastosowałeś technikę?
Bez techniki.
Bez techniki.
Tak, takie pełne skupienie, koncentracja. I myślałem o mojej byłej księgowej.
<laughs> Jako o koszmarze z twoich snów.
Tak.
No ja w takich sytuacjach, jak chcę się powstrzymać od śmiechu, to po prostu przełykam ślinę. I wtedy się nie da mówić i śmiać.
No dobra, ma to jakiś sens, ale tej śliny nie masz tak dużo.
No. Więc się skupiasz na jej generowaniu. <laughs> Ale dobra, nie o tym chcieliśmy chyba rozmawiać.
Okej, dobra. Tak, czy przeklinanie u małych dzieci jest normalne?
U małych i nieco starszych, nie?
Małych, nieco starszych.
Bo zawsze te małe to takie nie wiadomo o co chodzi. Powiedzmy u dzieci.
U dzieci.
I wiesz co, czy jest normalne? Nie traktowałabym tego w kategorii jakiejś normy rozwojowej, że każde dziecko musi przejść przez etap przeklinania. Zdecydowanie nie, no ale jest częste.
No dobra, bo te przekleństwa padają z ust naszych dzieci, ale dzieci nie znają zasad, naśladują dorosłych, tak? Albo swoich kolegów z przedszkola, no bo skądś się to wzięło.
Tak. Mhm.
Ja na przykład tego słowa na K bardzo rzadko używam, ale zupełnie innych.
Ale umówmy się, że jak jesteś wkurzony na drodze, bo ktoś ci zajechał drogę, to potrafisz się zdenerwować.
Tak, tak. Niemniej tego słowa na K bardzo rzadko używam, wbrew pozorom.
No okej, przyznaję.
Inny wachlarz mam po prostu.
Dobra, no.
<clears throat> Więc jakby statystycznie nie ode mnie się tego dowiedział.
Mhm.
Podejrzewam, że od kogoś z przedszkola.
Już myślałam, że powiedzieć, że ode mnie.
No tak. <laughs> Zaraz dzień dobry, tak mówisz.
<laughs>
To był żart, drodzy widzowie.
Tak, tak, ja nie przeklinam.
Nie piszcie na pudelka.
<laughs> Mamologia przeklina. Nie. Do brzegu, Piotrze.
Więc no skąd się to bierze?
O co chcesz zapytać?
Skąd te przekleństwa się biorą?
Skąd się to bierze?
I jeszcze jakby dlaczego te dzieci wiedzą, w którym momencie tego użyć? Bo pamiętam też sytuację, że Franek powiedział: ja pierdolę, ale boli mnie dupa, jak siedzieliśmy 4 godziny w aucie <laughs> jadąc w korku.
<laughs> Tak, w korku. Tak.
I no trudno mu nie przyznać racji, mnie też bolała.
Wszyscy chcieliśmy to powiedzieć na głos.
<laughs> No.
No. Wiesz co, to jest w ogóle ulubione pytanie każdego psychologa. Dlaczego? Także cieszę się, że ono padło. I to jest też ważne pytanie, dlatego że jeśli my dowiemy się dlaczego, no to też jesteśmy w stanie lepiej zadziałać, bo wiesz, dopasujemy te nasze działania do przyczyny, a to zawsze jest najbardziej istotne. No i jakie są prawdopodobne scenariusze? Dlaczego to się u dzieci pojawia? Po pierwsze, jest to poradzenie sobie z jakąś frustracją, tak jak opowiedziałeś tą historię z naszego domu.
Czyli jak u dorosłych, jak się walniesz małym palcem o kant szafki i powiesz sobie, kurwa mać, to cię mniej boli wtedy.
A nie powiesz, jestem kwiatem lotosu na tafli jeziora.
Tak. No bardzo irytuje mnie ostry kąt szafki, o który uderzyłem.
Tak, też tego nie mówisz w ten sposób. No właśnie, więc radzenie sobie z emocjami.
Nie.
To jest pierwsza jakaś przyczyna. No i wiesz, jeśli to jest tą przyczyną, no to naszym zadaniem będzie poszukać razem z dzieckiem innego sposobu na poradzenie sobie z tą emocją. O tym może powiemy dalej, bo już widzę, że tutaj chcesz mi przerwać, a ja chcę domknąć temat przyczyn.
<laughs> Dobra, dobra.
Druga sprawa. No, jest to najczęściej takie słowo, które bardzo tak odpala dorosłych, że wiesz, dziecko od razu jest w centrum zainteresowania, no bo wszyscy tak patrzą, robią jakieś dziwne miny, nieraz ktoś się wzburzy.
O Boże, Kasik czterolatek powiedział, kurwa.
Ja cię... No i wiesz, i od razu to nasze dziecko czuje się bohaterem, nie?
No tak, on jest w sumie teraz bossem, nie? Jest fajnie, nie?
Wszyscy na niego patrzą. Dorośli patrzą, no a jak koledzy w przedszkolu, no to już w ogóle jest, wiesz, królem grupy.
No tak. <laughs> Sobie wyobraziłem jego Kazika, który wchodzi do przedszkola i siema, kurwa!
<laughs> Jejku, powinniśmy chyba na początku tego podcastu wrzucić taką informację.
<laughs>
W tym podcaście spadają brzydkie słowa.
Ale mi się już zdarzało przeklinać.
Nie słuchajcie z dziećmi.
Ale w poprzednim też już przeklinałem, no.
W poprzedniej ci się zdarzało? Tak, musimy dać jakieś znaczenie, że 18+, w opisie 18+, tak.
W opisie damy.
Żeby nie było, że te dzieci przeklinają, dlatego że <laughs> słuchały podcastu z rodzicami.
Bo uczą się przez naśladowanie.
<laughs> No właśnie. Więc mamy też to zaimponowanie rówieśnikom. Mamy też taką chęć bycia jak dorosły. To naśladowanie, o którym wspomniałeś, nie? Że ja też chcę sięgnąć po coś ze świata dorosłych. Tak jak nasz syn na przykład zawsze mówi
Czy dlatego nastolatkowie tak szybko chcą sięgnąć po alkohol? Bo chcą być dorośli.
tak, tak, tak. O, to ciekawe, że teraz o tym pomyślałeś, bo ja jednak jestem przy tych dzieciach.
Jestem po imprezie weekendowej.
<laughs> I wiesz co, ja sobie pomyślałam o takich sytuacjach, jak Franek na przykład mówi, ja też chcę się napić kawy, no bo to mu się kojarzy, albo ja też chcę wejść na strych, bo to są u nas te takie atrybuty dorosłości.
No tak.
Więc podobnie może być właśnie z tym przeklinaniem. Ale inna rzecz to jest taka zwykła ciekawość, wiesz, jak to jest powiedzieć to słowo, jak to jest go użyć. No takie poznawanie języka, bym powiedziała.
Z drugiej strony, wiesz, no tak patrząc czysto obiektywnie, no to to jest element języka, tak?
Mhm.
No bo on występuje później i w sztuce, i w kinematografii, i w codziennym życiu, no.
No jest. Tak. <laughs> No trudno odmówić ci racji, tak, no.
No nie da się go, wiesz, no nie da się nie słyszeć tego dziecka, nie?
Nie wiem tego słowa.
Tego dziecka, przepraszam, tego słowa.
Tak, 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 masz rację, zgadzam się.
Tych słów w zasadzie, no. No.
Tak.
Więc pytanie, czy jeżeli to dziecko się nie przygotuje wcześniej, że będzie wiedziało, znało te słowa, to nie będzie mu łatwiej w życiu, że potem pójdzie i ktoś będzie przeklinał i ono będzie wystraszone, bo to są złe słowa, zła sytuacja.
Mhm. Nie, myślę, że już tutaj płyniesz, bardzo płyniesz.
Płynę. Dobra.
Wiesz co, ja sobie myślę, że co innego jest wiedzieć, że coś istnieje, jakieś zjawisko istnieje, a co innego go używać, tak? Ja mogę wiedzieć, że nie wiem, są wojny na świecie, ale nie będę jej rozpoczynać, żeby się oswoić z tematem. No tak może taki gruby przykład podałam, nie?
No dobra, no, ale zrozumiałe, no.
Ale wiesz, o co mi chodzi, nie? Że niekoniecznie dziecko musi tego używać, żeby się właśnie z tym oswoić.
No dobra, ale odpłynąłem troszkę na kajaku. <laughs> Ale jak powinniśmy reagować właśnie? Załóżmy, że ten nasz Kazik statystyczny siedzi właśnie i powiedział kurwa mać, albo jak mnie to wkurwia.
Mhm. Mhm. Jest, tak mocno.
No tak, no bo dzieci <laughs> uczą się przez obserwowanie, no jak tatę coś denerwuje, no to dziecko też.
Mhm. Okej.
No bo obstawiam, że to, że ja starałem się nie śmiać i nie powiedziałem mów nieładne słowo, nie dyskutujmy o tym, tylko po prostu puściłem to bokiem, to jest chyba jedna z takich moim zdaniem lepszych strategii, no bo nie gloryfikujemy tutaj ojejku, co zrobiłeś, ojejku, co zrobiłeś, tylko żyjemy sobie dalej, nie?
Mhm. Tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Tak mi się wydaje, nie? Nie wiem właśnie, czy to dobrze? Jeżeli nie, to co dobrze zrobić, pani psycholog?
Czy to dobra strategia? Mhm. Wiesz co, odpowiem ulubionym zdaniem każdego psychologa.
To zależy.
<laughs> To zależy. To zależy, dlatego że no rzeczywiście to ignorowanie jest jakąś techniką. Możemy to uznać za jakąś strategię na przeklinanie. Tak, zbieram myśl. Zrobiłam taką pauzę, nie dlatego, że się tutaj coś nam zepsuło, tylko dlatego, że zbieram myśl.
Zbieraj.
To ignorowanie często bywa rzeczywiście skuteczne, ale zaznaczam, że ignorujemy to słowo, a nie dziecko, tak? To nie jest tak, że nie rozmawiam z tobą, bo się tak brzydko odzywasz, tak?
No tak, no.
Tylko jakby udaję, że to samo słowo
Że kurwa przeminęła z wiatrem.
<laughs> nie padło, tak? Nie przywiązujemy wagi do padającego słowa na K. Ale jednocześnie dostrzegamy dziecko, tą jego frustrację, to, co się z nim dzieje, to zdenerwowanie się. I ja sobie myślę, że my możemy w tej sytuacji po prostu powiedzieć: o, zdenerwowałeś się, wkurzyłeś się, to można sobie tupnąć, jak tak się wkurzymy nawet.
Nie, że wiesz, że podaje jakieś rozwiązanie, nie zwracając na to uwagi. Natomiast ja myślę sobie, że to jest jedna z opcji. Drugą opcją, i myślę, że warto, żeby chociaż raz taka rozmowa się odbyła, po prostu nazwanie tego, o, użyłeś takiego słowa i to jest takie słowo, które uważamy za wulgarne. I wiesz, to też zależy trochę, gdzie są granice rodzica, bo uważam sobie, że te granice mogą być różne u każdego i dla jednego właśnie zignorowanie tego będzie okej, dobra, po prostu się zdarzyło, a inny rodzic sobie pomyśli, o nie, moje dziecko absolutnie, no w ogóle niedopuszczalna sytuacja.
Moja księżniczka.
Nie, w ogóle wiesz, nie chodzi mi o to, że coś jest nie tak, kiedy tak ktoś ma, tak?
Mhm.
Wręcz tak jak mówię, taka rozmowa myślę, że chociaż raz się powinna odbyć. Czyli takie wytłumaczenie, dlaczego to słowo jest niewłaściwe, jakie emocje może budzić w innych osobach, które to słowo słyszą, tak, że ktoś może powiedzieć, obrazić się nawet na nas, kiedy my tak, wiesz, takiego słownictwa używamy. Może nie chcieć się z nami bawić, nie chcieć z nami przebywać. Natomiast ja wiem, że na przykład twoich granic to nie narusza, bo ty uważasz,
Ja jestem w strefie Schengen.
że no okej, każdemu się zdarzy, ale też myślę, że wpływ na to ma to, że to się Frankowi zdarzyło, no nie wiem, 3 razy w ciągu całego jego życia, nie?
3 razy ja
Więc nie traktujemy tego w ogóle w kategorii problemu.
problemu.
Natomiast jeśli to się powtarza, to warto zdecydowanie powiedzieć, nie lubię, kiedy tak mówisz, wiesz, denerwuję się, kiedy używasz takich słów, tak żeby, no bo skąd to dziecko ma wiedzieć, że my nie chcemy, żeby używało tego słowa, ale kluczowe będzie, żeby to powiedzieć spokojnie, bo kiedy my zareagujemy tak, Jezu, dziecko, jak ty się wyrażasz, Boże, absolutnie nie wolno mówić takich słów. No to dziecko albo się wystraszy, albo poczuje się nieswojo, albo właśnie pomyśli sobie, aha, działa, nie?
<laughs> Uruchomiłem.
Powtarzam. Tak, dokładnie.
Okej, no ale dobra, to czyli ignorowanie
Mhm. Ignorowanie albo tłumaczenie.
albo tłumaczenie, ale co jakby zamiast tego ignorowania i tego tłumaczenia? Można coś zamiast zrobić?
Okej, szukasz trzeciej opcji.
No tak, no bo wiesz, no zawsze jest trzecia opcja, nie?
Zawsze jest trzecia opcja i ja też taką mam tutaj dla Ciebie i dla naszych słuchaczy.
O.
Bo przypadek?
Przypadek? Nie sądzę.
Nie sądzę, tak.
<laughs>
Wiesz co, bo to rzeczywiście jest tak, jak Ty powiedziałeś, że my czasami tego słowa potrzebujemy. Tak jak wspomniałaś w tej sytuacji, kiedy się uderzamy małym palcem o kant szafki. Potrzebujemy, tak? Bo umówmy się, że w tym jednym słowie jest po prostu cały wachlarz emocji i pomaga nam to rzeczywiście ten ładunek z siebie wyrzucić.
Ale też jest niesamowite, nie uważasz, że jedno słowo potrafi wyregulować <clears throat> czy tam zlepek trzech słów i już jesteś spokojny.
Tak, <laughs> też tak uważam. To słowo jest magiczne. Tak. Więc dzieci też mogą mieć potrzebę użycia takiego brzydkiego słowa, które właśnie jakoś zadziała, które tak podkreśli
Jego frustrację, jego stan.
jego frustrację. Tak.
I jednym z pomysłów na to, co możemy dziecku zaoferować, jest zaproponowanie mu alternatywy. I w książce Rodzicielstwo przez zabawę autor podaje taki przykład, żebyśmy w ogóle poszli w drugą stronę i na przykład powiedzieli, wiesz co, jakby kurwa jest okej, kurwa jest okej, ale absolutnie nie możemy mówić rymcium, pimcium, pitu pitu. I tym sposobem z wielkim prawdopodobieństwem dziecko będzie używać innego zakazanego owocu.
No, czyli taki wyłam trochę.
Tak, tak. I to jest jedna opcja. Ja natomiast <clears throat> nie mam poczucia, że to się zawsze sprawdzi, więc ja raczej jestem za tym, żebyśmy po prostu ustalili w naszym domu inne brzydkie słowo. Ja uważam, że różne niemieckie słowa tutaj mogą dobrze brzmieć, bo cokolwiek powiemy po niemiecku, to zawsze brzmi jakoś tak wulgarnie.
Ale o co ci chodzi?
Zobacz, ich bin Ola. I w ogóle nie wiem, czy ich bin, czy ich bin.
To zależy. Bo byłem NRD, ich bin, a ich bin.
<laughs> Albo Entschuldigung.
No to jest ładne, przepraszam.
Ale zobacz, jak to brzmi tak twardo. Nie, nie wiem, no to takie moje odczucia. Może będziemy mieć jakichś słuchaczy germanistów i im się zrobi przykro, ale jak mogę?
Jeszcze dostaniesz 1000 wiadomości, że niemiecki jest pięknym językiem.
I w ogóle, że obrażam. W każdym razie każdy może znaleźć swój <laughs> brzydki język.
Nie, nie jest piękny.
Co mam na myśli, podsumowując, żebyśmy znaleźli jakieś inne słowo. Wiesz co, jak tak się wkurzę, to ja sobie właśnie lubię powiedzieć
Psia dupa.
psia dupa, tak? No nie wiem, czy dupa to też takie fajne słowo, ale raczej bym poszła w jakieś, na przykład, jakieś mięsne słowo, bo ja nie jem mięsa.
A.
No na przykład karczek, karczek.
Soczysty karczek. <laughs>
I to może być takie słowo, nie? Czujesz to mam na myśli? Tak troszeczkę płynę tutaj. Ale
Idziemy, podcast z kajakami.
szukamy dziwnie brzmiącego, zaskakującego, takiego twardego słowa monstera, <laughs> które mogłoby wyrazić tą frustrację.
Na przykład Monstera. Dobra, a czy to, że dziecko nauczyło się gdzieś tam od rodziców, babci, cioci w przedszkolu przeklinać, to czy to może mieć jakikolwiek negatywny wpływ na ich rozwój?
Mhm.
W sensie, czy to, że ten Kazik chodzi i sobie tam kurwuje pod nosem, czy ten to może mieć jakiś negatywny wpływ na ich rozwój?
Mhm.
Chodzi mi bardziej niż o rozwój taki społeczny, że koledzy się nie będą chcieli z nim bawić.
Okej. Czy już wiesz, co chciałam powiedzieć?
<laughs> No tak.
Mhm.
To taki rozwój ogólny. Czy to, że on przeklina, to nie wiem, neurony mu podskakują albo tańczą zamiast pływać.
Okej. Jakoś zaburzy proces dorastania. <laughs> Mhm. To zależy. <laughs>
Drodzy widzowie, na każde pytanie, które zadamy, słuchacze w zasadzie, można odpowiedzieć, to zależy i generalnie nikt nic nie wie.
<laughs> Nie, no już tłumaczę. Wiesz co, nie traktowałabym tego tak zero-jedynkowo, tak, że jeśli dziecko przeklina, to w ogóle amba Fatima, koniec i nie ma, nie?
No tak, no tak ktoś kichnie, to nie jest chory od razu, nie? No.
Właśnie. Natomiast rzeczywiście, jeśli to jest na przykład jedyny sposób radzenia sobie z frustracją, który ma dziecko, no to to rzeczywiście może być pewien problem, tak? Że on nie ma całego wachlarzu różnych strategii. Jeśli nie potrafi nazwać tych swoich emocji, no to też mamy tutaj jakiś problem. Jeśli nie potrafi się zakomunikować, nie potrafi zakomunikować, powiedzieć innej osobie o tym, co czuje, co mu przeszkadza, co go frustruje, wiesz, o co mi chodzi, to też jest pewien problem, tak? Że jednak to jest dosyć istotne, żeby dziecko potrafiło powiedzieć, o co mu chodzi. Że tak, w taki sposób, żeby inni go zrozumieli.
Mhm. Czyli tutaj znowu musielibyśmy zrobić autopromocję i odesłać do e-booka o 100 zabaw o emocjach, żeby dzieci zrozumiały emocje.
Tak. Tak, tak. Możemy odsyłać. I oczywiście ja zachęcam, bo 100 pomysłów na to, jak to zrobić, ale
I 97 kartek merytorycznej treści.
tak, ale to też nie jest <laughs> jedyna opcja. Także generalnie możemy rozmawiać, jak dziecko właśnie tak powie to brzydkie słowo, to my możemy to po prostu przetłumaczyć z przekleństwowego na polski, tak? Powiedziałeś tak, to chyba znaczy, że jesteś bardzo zdenerwowany. Czy ty chciałeś powiedzieć, że nie masz już ochoty tego robić? Czy chciałeś powiedzieć, że masz tego dość? Wiesz, że możemy to po prostu robić w rozmowie.
Dobra, ale tutaj widzę taką jedną pułapkę, że jak zamiast dziecko się zdenerwuje i zamiast powiedzieć mamo, zdenerwowałem się, to będzie mówił kurwa.
Dajesz. Mhm. Mhm.
Bo będzie już szybciej, będzie mu łatwiej, będzie, gdyby to słowo samo w sobie jest fonetycznie jakoś tak złożone, że nie musisz mówić język, tak, wargi, to ono samo wypada po prostu.
Mhm. Mhm. <laughs> Że łatwo się układa wargi, tak? Mhm.
Że widzę taką pułapkę, że to dziecko po prostu nie będzie mówiło pełnymi zdaniami i obrazowo, że jest mu źle, jest się zdenerwował, tylko będzie mamo, kurwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs>
<laughs> Nie, wiesz co, ja bym się tego nie bała, no bo zobacz, że my jednak dajemy radę rozmawiać jako społeczeństwo, jako ludzie, znaczy się nie wszyscy, ale duża część jakoś tam ogarnia i daje radę.
Mhm.
<laughs> Tak, podział w naszym małżeństwie jest taki, że ja wierzę w ludzi, a ty nie bardzo.
No ja z nimi rozmawiam.
<laughs> Przepraszam cię bardzo. Ja też dużo rozmawiam z ludźmi i moi partnerzy do rozmowy bardzo ładnie potrafią się wysłowić. Do czego dążę? Że
Nie robisz zakupów w Biedronce po prostu.
nie robię. Chodzę do Lidla.
Temu nie rozumiem, o co chodzi. Nie rozumiesz.
Nie rozumiem. W każdym razie bardzo dużo dygresji w tym naszym dzisiejszym podcaście. Chodzi mi o to, że jasne, że tak może czasami być.
Ale że dziecko też będzie widziało, w jaki sposób my się wysławiamy, w jaki sposób my rozmawiamy i będzie się uczyć przez...
Obserwowanie, czego dowiecie się z wszystkich innych naszych odcinków.
Tak. Tak, to zawsze pada. Dzieci uczą się przez obserwowanie, dzieci uczą się przez naśladowanie, przez modelowanie. Więc nie bardzo bym się tego bała. Nie trzeba się jakoś tego bać, nie trzeba się tego obawiać. Na pewno w tym tłumaczeniu jest nasza siła. No i przypominam, że jak najbardziej mamy prawo powiedzieć, bardzo się zdenerwowałeś, ale kiedy tak się zdenerwujemy, no to nie używamy tego słowa, tak? Nie mówimy w ten sposób, bo. No i to jest, myślę, też w ogóle bardzo trudne. Zobacz, tak sobie teraz pomyślałam. Nie używamy tego słowa bo. Ja myślę sobie, że nam dorosłym często może być trudno znaleźć argument, dlaczego nie przeklinamy.
No, a my dorośli przeklinają.
No i w tym chyba cały ambaras, cały problem.
No.
Tak sobie pomyślałam teraz, że jakby ja zawsze zachęcam do tego, żeby mówić dzieciom prawdę, żeby po prostu z nimi rozmawiać. I to jest chyba całe takie clue problemu i taka rzecz do refleksji. Dlaczego mi nie pasuje to, że dziecko przeklina? Dlaczego uważam, że nie powinno się przeklinać? Bo wyobrażam sobie,
No bo to chyba są takie normy społeczne też przyjęte, że dziecko nie może przeklinać, no.
że dziecko nie może, nie? No.
Że to jak dorosły przeklinie, to ojejku, nie?
Wymsknęło się.
Msknęło się, albo ale jest zdenerwowany, nie?
Tak, tak.
Bo sypie mięsem.
No.
A dziecko jak powie, no bo no właśnie, bo jak moje dziecko może, czy jak dziecko może przeklinać, nie?
Jezus Maria, dziecko przeklina, Boże. Tak, tak. Jakby nie chciałabym, żeby teraz to zabrzmiało, że my bagatelizujemy i mówimy spoko, pozwólcie wszystkim dzieciom przeklinać. Natomiast jakoś tak bym...
No. Co drugim.
<laughs> Natomiast zostawiam to pytanie do refleksji naszym słuchaczom.
Tak, i stawiamy kropkę chyba, bo taką ładną puentę zrobiłaś, że miałem jeszcze jedno pytanie, ale nie muszę go zadawać, bo tak to spuentowałaś,
Tak? To dziękuję Ci za ten komplement.
że zakończmy.
Tak. Jesteśmy ciekawi Waszych przemyśleń na temat przeklinania. Jak Wam przyjdzie do głowy jakaś odpowiedź na to nasze pytanie, dlaczego dzieci nie powinny przeklinać, dawajcie znać. Znajdziecie nas na Instagramie jako Rodzicologia i tam możecie do nas pisać swoje listy.
Tak, i możecie nawet używać słów niecenzuralnych w wiadomościach.
Jak Wam to pomoże wyrazić swoje emocje, to tak, jesteśmy otwarci.
Jak wam to pomoże wyrazić. Nie mamy z tym problemu.
Tak.
<laughs>
<laughs> To tyle w dzisiejszym odcinku. Poświęć nam jeszcze 3 sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do nowych słuchaczy.
Najka, gitarka.